Panowie wydawali mi się bardzo mili, ale to mogły być tylko pozory według tego, co mama i ojciec mówili.
Czyli trzeba być czujnym.
Że i byłam bardzo czujna i jak dwaj naprawdę wielcy dżentelmeni, tacy jak y, Gustaw Holoubek i Andrzej Łapicki zaprosili mnie na kawę, to mi się zapaliły wszystkie światełka czerwone w mózgu i odmówiłam bardzo stanowczo. Odwróciłam się na pięcie i byłam tak zestresowana, że nie zauważyłam, że drzwi, w które chciałam wejść, są oszklone wprawdzie, ale zamknięte. I weszłam w tę szybę. To wszystko się posypało na mnie, to szkło. Dobrze, że mi nosa nie obcięło, że nic się nie stało, ale ja <laughs> przeszłam przez ramę drzwi i odpłynęłam.
No.
Bardzo zadowolona ze swojego postępowania. No i właśnie to nawet w książce napisałam, że <laughs> takiej osoby to Gustaw nie mógł zapomnieć.
Tak.
Wryłam mu się w pamięć. On zresztą potem mi o tym opowiadał, że czegoś takiego z żadną dziewczyną nie przeżył.